Cześć, ten film spowoduje, że zrzucisz od sześciu do dwunastu kilogramów w trzy miesiące. Stracisz tkankę tłuszczową, szczególnie z brzucha, oraz zbudujesz masę mięśniową i atrakcyjną męską sylwetkę. Są jednak dwa warunki, które musisz spełnić, aby osiągnąć te efekty i zmienić swoją sylwetkę. Po pierwsze, musisz obejrzeć film od początku do końca. Po drugie, musisz go odpowiednio wykorzystać, ponieważ oczywiste jest to, że jeśli nie zrobisz konkretnych rzeczy, dzięki którym spalisz tłuszcz czy zbudujesz mięśnie, no to nie zmienisz swojej sylwetki. Nie ma tutaj żadnej magii. Ja jestem Dawid Koźluk, a moim celem jest budowanie atrakcyjnych sylwetek u mężczyzn, którzy obecnie czują się źle w swoim ciele lub nie podoba im się ich aktualna sylwetka. Serdecznie zapraszam do oglądania. Jeżeli włączyłeś ten film, to prawdopodobnie Twoja sylwetka wygląda tak, a Ty przez nią czujesz się źle, niekomfortowo oraz nieatrakcyjnie w swoim ciele. Prawdopodobnie patrząc w lustro wstydzisz się, że doprowadziłeś siebie do takiej sylwetki. Mała ilość masy mięśniowej, a także nadmiar tkanki tłuszczowej oraz odstający brzuch wprawia Cię w kompleksy i poczucie winy. Prawda? Wiem to dlatego, że ja też kiedyś się tak czułem i ja też przechodziłem przez dokładnie to samo co Ty. Też czułem się źle w swoim ciele, nieatrakcyjnie, niekomfortowo, a moja sylwetka mi się absolutnie nie podobała. Moim problemem sylwetkowym była mała ilość masy mięśniowej oraz nadmiar tkanki tłuszczowej, ale z tego wyszedłem. Zmieniłem swoją sylwetkę, zbudowałem masę mięśniową oraz spaliłem tkankę tłuszczową, dzięki czemu obecnie wyglądam lepiej. Moja sylwetka mi się podoba oraz jestem z niej zadowolony. I moja aktualna sylwetka powoduje, że czuję się świetnie oraz atrakcyjnie w swoim ciele, a obecnie bardzo podobny proces budowania sylwetki pomagam przejść mężczyznom, z którymi pracuję. Zgłasza się do mnie mnóstwo mężczyzn, którzy przechodzą przez dokładnie to samo. Na pytanie, z jakim problemem do mnie przychodzisz, większość odpowiada mi, że ich największym problemem jest mała ilość masy mięśniowej lub też nadmiar tkanki tłuszczowej, a już szczególnie w okolicach brzucha albo i klatki piersiowej, czy też po prostu sylwetka chudo-tłusta. A jeśli dopytam, dlaczego chcą zmienić swoją sylwetkę i dlaczego ten cel sylwetkowy jest dla nich aż tak ważny, w odpowiedzi bardzo często słyszę, że czuję się niemęsko czy nieatrakcyjnie z powodu małej ilości masy mięśniowej, lub że czuję się źle i niekomfortowo, czy wstydzę się, a nawet mam kompleksy z powodu nadmiaru tkanki tłuszczowej oraz odstającego brzucha. Jednocześnie ci mężczyźni chcą zmienić swoją sylwetkę, chcą spalić tkankę tłuszczową, szczególnie z brzucha, oraz chcą zbudować masę mięśniową, ponieważ chcą wyglądać atrakcyjnie. Chcą mieć dobrze widoczne mięśnie oraz niski poziom tkanki tłuszczowej, żeby podobać się sobie, swojej żonie lub też swojej dziewczynie. Chcą pozbyć się kompleksów, wstydu, poczucia winy, chcą przykuwać uwagę swoją atrakcyjną męską sylwetką lub też chcą, aby ich dzieci były dumne z tego, że ich tata wygląda jak Superman.
Pomogłem już wielu mężczyznom w wieku między dwadzieścia a pięćdziesiąt lat zbudować mięśnie, spalić tłuszcz, zbudować atrakcyjną męską sylwetkę, poprawić zdrowie oraz mentalność. Budowanie sylwetki to umiejętność. Dosłownie każdy, kto wykona konkretne czynności, może zmienić swoją sylwetkę. Przerobiłem to już na grubo ponad setce mężczyzn i doskonale wiem, dlaczego niektórzy mają świetne efekty, dlaczego niektórzy potrafią spalić tkankę tłuszczową, potrafią zbudować masę mięśniową, nie mają efektu jojo, a inni niestety nie potrafią spalić tłuszczu, nie potrafią zbudować mięśni, nie mają efektów i po prostu nie są zadowoleni ze swojej sylwetki, niezależnie od tego, czy dopiero zaczynają, czy już pracowali z trenerami, z dietetykami, stosowali różne treningi, różne diety, ale finalnie efektów i tak po prostu nie mają. Wiem, co musisz robić lub co musisz zmienić w swoich dotychczasowych działaniach, żebyś w końcu miał sylwetkę, o której marzysz, żebyś w końcu miał sylwetkę, z której będziesz dumny i dzięki której będziesz czuł się świetnie. I chcę Ci pomóc to osiągnąć. Na początku filmu zobowiązałem się do tego, że spalisz dzięki niemu tkankę tłuszczową, zrzucisz konkretną ilość kilogramów oraz zbudujesz masę mięśniową, a także atrakcyjną męską sylwetkę. Jeżeli obejrzysz ten film do końca, no a właśnie zbliżamy się do końca tego materiału, oraz jeżeli odpowiednio go wykorzystasz. Mianowicie pracując ze mną zrzucisz od sześciu do dwunastu kilogramów w ciągu trzech miesięcy, jednocześnie spalisz tkankę tłuszczową, a już w szczególności z brzucha, zbudujesz masę mięśniową oraz atrakcyjną męską sylwetkę, dzięki czemu wszystkie negatywne odczucia, które masz obecnie, które są związane z aktualnym wyglądem Twojej sylwetki, zmienią się na odczucia oraz emocje pozytywne. I jestem tak pewny swoich umiejętności w budowaniu męskiej sylwetki, że jeżeli nie będziesz miał efektów, o których teraz powiedziałem, to zwrócę Ci pieniądze i biorę za to całkowitą odpowiedzialność. Oczywiście, iż jako jest to szalona oferta, bo albo masz efekty, albo dostajesz zwrot kasy, albo spalisz tkankę tłuszczową, zbudujesz masę mięśniową, zrzucisz konkretną ilość kilogramów na wadze w ciągu trzech miesięcy, pracując ze mną, albo dostajesz zwrot zainwestowanych środków, to jest to oferta tylko i wyłącznie do konkretnych mężczyzn, którym rzeczywiście zależy na tym, aby spalić tkankę tłuszczową, szczególnie z brzucha, którym zależy na tym, aby zbudować masę mięśniową oraz atrakcyjną męską sylwetkę, po to, aby wyglądać atrakcyjnie, być dumnym z tego, jaką się ma sylwetkę i przede wszystkim dla mężczyzn, którzy zrobią to, co trzeba, żeby właśnie zmienić swoją sylwetkę i to, jak się czują ze swoją aktualną sylwetką. A nie tylko wydaje im się, że chcą zmienić swoją sylwetkę, ale nic w tym kierunku nie zrobią i należą raczej do osób, które dużo mówią, ale mało robią. No to wtedy to nie będzie działało. Więc jeżeli Ty jesteś konkretnym mężczyzną, który ma między dwadzieścia a pięćdziesiąt lat i Tobie bardzo mocno zależy na tym, aby spalić tłuszcz, zbudować mięśnie i mieć atrakcyjną męską sylwetkę, dzięki której będziesz czuł się znacznie lepiej niż ze swoją aktualną sylwetką, co już teraz możesz sobie wyobrazić, to zapraszam do napisania wiadomości prywatnej albo na Instagramie, albo na WhatsAppie, albo na Facebooku. Linki będą w opisie pod tym materiałem. Warto się oczywiście pośpieszyć, ponieważ ilość miejsc jest ograniczona, myślę, że z jasnych powodów.